Cześć, z tej strony Radek, witam Cię serdecznie w kolejnym materiale. Z racji tego, że na rynkach wydarzyło się całkiem sporo ciekawych rzeczy, postanowiłem nagrać krótki update, krótkie podsumowanie, zatem ja już nie przedłużam i zapraszam Cię na odcinek. Tak jak powiedziałem na wstępie, dzisiejszy dzień był dosyć ciekawy, wczorajszy zresztą też, o czym sobie dzisiaj porozmawiamy. No przede wszystkim taką jedną z najbardziej gorących spółek dzisiejszego Twittera to był Mirbud i informacja o tym, że będzie emisja akcji. Co na to kurs? No kurs bardzo negatywnie zareagował. Do dołka 17,72% w chwili obecnej, patrząc na to technicznie, w dosyć ciekawym miejscu w ogóle się zatrzymaliśmy, bo zatrzymaliśmy się na poziomie mniej więcej all-time high z 2023 roku, plus właśnie w miejscu, gdzie tutaj nie mogliśmy tego pokonać, także taki mały opór. Dodatkowo w chwili obecnej po powrocie jesteśmy w strefie oporu, która została wyznaczona już w lutym 2024 roku. No trochę szkoda, że to się tak wydarzyło, ponieważ trend był bardzo ładny, natomiast to, co mi się podoba, no nie został wybity tutaj nowy dołek, nie przebiliśmy tego 8,74, natomiast zobaczymy, jak będzie wyglądało to jutro. W chwili obecnej rynek jest dalej otwarty, minus 12%, tak jak widzicie. I co tutaj się w ogóle wydarzyło? Tutaj, żeby mieć taki pełny obraz, ja będę trochę przeskakiwał pomiędzy TradingView a Twitterem. No przede wszystkim gruchła informacja o tym, że będziemy mieli emisję 18 milionów akcji. Analizy D dodał bardzo szybko w ogóle tą informację i tak samo szybko zareagował, więc tutaj na absolutnie czapki z głów. Tu jest portfel, który w ogóle polecam śledzić. Bardzo szybko zareagował, zamknął po 10,50, także przed tym spadkiem z nadzieją, albo przynajmniej z informacją, że będzie chciał odkupować między 7 a 7,5. Natomiast o co tutaj chodzi? No przede wszystkim Mirbud powiedział, że będzie zwiększał swój kapitał, będzie emisja 18 milionów akcji. Początkowo rynek się wystraszył, że będzie on robił to po 10 groszy za akcję, natomiast okazuje się, że te informacje będą trochę, trochę inne. Widzimy tutaj, że proponuje się, aby cena emisyjna akcji została ustalona na podstawie deklaracji złożonych przez inwestorów. Oczywiście proponuje się, a nie jest to informacja pewna. Nie zmienia to faktu, że no będzie to na pewno wyglądało lepiej niż początkowo wszyscy myśleli. I jakie jest w ogóle stanowisko Mirbudu? No jest stanowisko takie, że uzyskany z emisji <clears throat> akcji kapitał spółka zamierza przeznaczyć na rozwój w zakresie rozbudowy pionu realizacji budownictwa kolejowego oraz budownictwa infrastruktury drogowej grupy kapitałowej Mirbud, więc tutaj macie dalsze uzasadnienie, ja już tego nie będę czytał. Jest to w informacjach prasowych, jest to na profilu Korgi Inwestora, który dosyć mocno, ja się śmieję, że robię tutaj pokrycie analityczne tej spółki, natomiast na pewno jak się coś dzieje, to on tutaj śledzi i wrzuca informacje, więc myślę, że jeżeli jesteście zainteresowani tą spółką, to zdecydowanie warto obserwować. Wracając do wykresu, co tutaj w ogóle ja widzę i czy będę zajmował jakąś pozycję? No przede wszystkim ja pozycję na Mirbudzie mam, otwieraną w ogóle też trochę niżej niż tutaj, więc nadal jestem w zysku pomimo tych spadków. Czy będę to kupował? Biorąc pod uwagę to, że ten portfel zamówień dalej wygląda całkiem nieźle i to, że ta informacja, która początkowo się wydaje być no dosyć kiepska, w długim terminie może się okazać, że wcale taka zła nie była, to zobaczę, jak się będzie jeszcze rozwijała sytuacja, czy nie będziemy mieli tutaj jakiegoś dalej spadającego tego noża. Ale jeżeli nie i zrobimy tutaj, uklepiemy sobie jakiś dołek, to myślę, że będę tutaj powiększał pozycję na Mirbudzie. Natomiast tak jak pewnie się możecie domyśleć, absolutnie to nie jest żadna porada inwestycyjna, to jest tylko informacja, którą się z Wami dzielę wzdłuż tego, co ja tutaj o tym wykresie myślę. Też na moim profilu dzisiaj sporo osób komentowało pod właśnie tą informacją na temat Mirbudu. Zdania podzielone. Jedni mówią, że trochę polecili w kulki z inwestorami, inni, że to nic nie zmienia w długim terminie i dalej powinniśmy się rozwijać. Także te zdania, tak jak mówię, są mocno podzielone, ale no dalej wydaje mi się, że spółka się wydaje być atrakcyjna. Natomiast pewnie jak już chwilę jesteście na tej giełdzie, to wiecie, że nie zawsze te fundamenty zgrywają się z tym, ze wzrostami. Następna spółka, o której chciałem powiedzieć, to Intel. Tak jak mówiłem, będziemy sobie tutaj przeskakiwać i już sobie tutaj przygotowałem informację. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Intel, no jest to spółka, której ja nie posiadam osobiście w portfelu, ale ją mocno śledzę. No przede wszystkim ostatnio spadło dużo złych informacji na Intel. Na początku mieli informację o tym, że zostanie cofnięty grant od Pentagonu na 2 miliardy dolarów. W ogóle ten grant miał być początkowo jeszcze większy, ale zostanie on cofnięty. Później pojawiła się informacja o tym, że będzie ban na procesory Intel i AMD w Chinach i tutaj nie wiadomo, czy Chiny nie będą robiły jakiejś swojej grubej konkurencji do tego, chociaż tutaj jest to wszystko oczywiście pod znakiem zapytania. No ale co na sam koniec, no mamy tutaj około 7 miliardów straty na działalności związanej z chipami. I tutaj już ta aktualizacja, którą ja wtedy wysłałem, jest absolutnie nieaktualna, ponieważ w chwili obecnej już jesteśmy na niższych wycenach. Jeżeli chodzi o informacje, oczywiście nie będę tutaj wchodził w jakieś szczegóły, kto co tam proponował, natomiast no, pojawiają się informacje właśnie, że może być ciężko wrócić do wzrostów. Tutaj informacja, że jednak w długim terminie pozytywnie, że do 2030 będą drugim foundry po TSMC. Oczywiście Mówiąc o Intelu, nie możemy zapomnieć o tym, że Intel w Polsce ma też mieć pod Wrocławiem dosyć dużą inwestycję, o ile dosyć duża to jest dobre określenie, bym powiedział raczej, że bardzo duża inwestycja związana z mikrochipami. Natomiast w chwili obecnej widać, że te złe newsy nie opuszczają spółki. Wracając do wykresu, jednak pomimo tego, że te złe informacje nie opuszczają tej spółki, to ona nadal się jakoś trzyma i być może się okaże, że w pewnym momencie nabierze trochę wiatru w żagle, nabierze trochę tego paliwa napędowego i będziemy już na wyższych poziomach. Jeżeli mielibyśmy sobie to jakkolwiek wyznaczyć jakąś linię trendu, nie będę tutaj dokładniej co do centymetra wyznaczał, no ale załóżmy, że coś takiego, więc jeszcze mamy pewnie trochę miejsca do spadku. Być może będę się starał otworzyć pozycję gdzieś tutaj w tych okolicach, kiedy będziemy się zbliżali do tej linii. Natomiast no, przydałyby się jakieś dobre informacje od Intela. To na pewno przydałyby się dobre informacje, przydałoby się jakieś światełko w tunelu, ponieważ na razie po wybiciu tych 51 dolarów dostaliśmy korektę 22%, co biorąc pod uwagę te złe informacje może i wcale nie jest takim złym wynikiem, takim złym spadkiem, natomiast zobaczcie, jak tutaj Intel się lubi otwierać z lukami. Luka 8%, tutaj luka będzie pewnie w okolicach 5%, możliwe, że jak gruchnie jakaś następna informacja, to znowu zaliczymy jakieś parę procent korekty. Zatem, tak jak mówię, jeżeli chodzi o Intel, też tutaj dosyć ciekawie się podziało. Następna spółka Datawalk. Datawalk, której działalności nigdy się nie zgłębiałem. Początkowo jak próbowałem zrozumieć, to dosyć mało z tego rozumiałem. Natomiast na co chciałem zwrócić uwagę? Na jedną rzecz, na wpis Janogra. Proces akumulacji na Datawalk uważam za otwarty. Pisał o tym w okolicach 40 tutaj paru złotych za akcję. Zobaczcie, co się w ogóle tutaj wydarzyło. I to jest pewnie też jedna taka spółka bardziej gorąca na Twitterze ostatnich dni, no po prostu strzelają w górę niesamowicie, natomiast jeżeli ja sobie oddalę wykres, no to się okazuje, że oni są po głębokiej korekcie, także oni tą korektę w ogóle zaliczyli z no prawie 90%, więc tutaj to odbicie, no nie chcę tak mówić, ale trochę się należało. No i teraz co dalej? No trend spadkowy, jeżeli byśmy sobie go wyznaczyli, wygląda w ten sposób. Jego przebicie, tutaj te okolice będą pierwszym miejscem, gdzie kurs może się zatrzymać i mógłby trochę ochłonąć, no a drugim będzie właśnie to miejsce, które stanowiło wcześniej raz opór, raz wsparcie i teraz pokonanie tego dopiero da nam możliwość powrotu na wyższe szczyty.
Biorąc pod uwagę tak mocny trend, jestem bardzo ciekawy, co tutaj się będzie działo. Ja pozycji nie mam, nie planuję mieć, ale myślę, że warto to obserwować. XTB dzisiaj dobiło prawie do 60 zł. Potężny trend wzrostowy, luka, która tutaj się wytworzyła na jednodniowym wykresie, no prawdopodobnie nie zostanie szybko zamknięta, o ile w ogóle zostanie zamknięta. Natomiast widać, że trochę ten popyt został zgaszony. Ten knot dosyć wysoki nam tutaj pozostał. No i w chwili obecnej właśnie na 58 nam się tutaj gdzieś tworzy taka strefa oporu, no, którą XTB musi w końcu pokonać, odbić się od niej i pewnie będzie nadzieja na wyższe poziomy. Ostatnia spółka na dzisiaj to Brand24, o którym też miałem okazję tutaj napisać. Przede wszystkim Michał Sadowski dzisiaj wrzucił podsumowanie wyników. Michał Sadowski jest właścicielem, prezesem tej firmy. Przede wszystkim bardzo, bardzo mi się podoba podejście samego Michała, jeżeli chodzi o komunikację z rynkiem. Dosyć dużo ciekawych informacji, mocno aktywna postać w social media, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, jaki mają produkt, jest to mocno zauważalne na pewno przez rynek. Procentowo przychody, EBITDA, zysk operacyjny wyglądają bardzo ładnie. Ilościowo tutaj nawet ktoś zwrócił uwagę w komentarzach, że to jest 3,5 miliona netto przy kapitalizacji 105 milionów, nie jest tak dużo. Ja w ogóle uważam, że Brand24, gdyby był z Ameryki, to pewnie tą kapitalizację by miał kilkunastu czy kilkudziesięciokrotnie większą. Ale na co ja tutaj zwracam uwagę i co mi się najbardziej podoba? No mi przede wszystkim się podoba to, że firma ma drive do tego, ma ciąg do tego, żeby się rozwijać geograficznie i sam tutaj Michał Sadowski pisze, że największy wpływ na nasze wyniki miało znaczne zwiększenie ekspozycji na rynki zagraniczne i tam biznes Brand24 urósł 39% i to jest według mnie na dłuższą metę taki mocny koń pociągowy do tego, żeby faktycznie tą spółkę znaleźć na wyższych wycenach. No bo pewnie jak wiecie, jakiś czas temu sobie analizowaliśmy, ja tutaj wyznaczałem miejsce do zakupu, oczywiście bez alertu, bez niczego. Kurs błyskawicznie wpadł w ogóle w to miejsce i wyruszył na północ 27% do szczytu, 23% do obecnego poziomu. Natomiast jeżeli ja sobie jeszcze oddalę trochę ten wykres, no to jeszcze jesteśmy poniżej ceny zaraz po IPO, czyli poniżej 57,8. No ale zwróćcie uwagę, że już naprawdę niedaleko brakuje, biorąc pod uwagę, jak daleką drogę pokonał ten kurs, odkąd go praktycznie obserwuję, czyli od tych 20 paru złotych, czy nawet 19,50 tutaj widzę, no to jestem pełen podziwu i myślę, że są na dobrej drodze, aby się rozwijać dalej. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Tak jak mówiłem, dzisiaj trochę krócej, przegląd czterech najważniejszych informacji.
które się wydarzyły w ostatnich dniach. Dajcie znać, czy taka forma się Wam podobała. Jeżeli tak, to będę wdzięczny za serduszko, retweet czy jakikolwiek komentarz. Zatem dzięki i do następnego. Hej!